Ponad dwieście osób rozpocznie naukę w Akademii Katolickiej w Warszawie. Łącznie na uczelni kształci się tysiąc dwieście studentów, księży, kleryków, osób konsekrowanych i świeckich.
Potrzebujemy nadal wychowywać ludzi głodnych wiedzy, informacji, ale także skłonnych do dzielenia się swoimi osiągnięciami, do bezinteresownej współpracy, do poszukiwania dróg rozwoju, który będzie wspomagał innych ludzi.
Uroczysta inauguracja roku akademickiego odbyła się siódmego października w Kościele Seminaryjnym. Mszy świętej po raz pierwszy przewodniczył metropolita warszawski arcybiskup Adrian Galbas.
Bądźcie Akademią Katolicką, prawdziwą i ambitną szkołą, kształtującą mądrych i wierzących teologów, prawdziwych przyjaciół myślenia i prawdziwych przyjaciół Chrystusa.
W inauguracji uczestniczyli między innymi nuncjusz apostolski, kardynał Kazimierz Nycz, biskupi, rektorzy uczelni, przedstawiciele instytucji naukowych i zakonnych.